Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku serii Kim Był. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o Drilli z O pięćdziesiąt jeden Young Money. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was zaprosić na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap, albo trap, albo drill, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie w link w opisie. No, na ten odcinek trochę czekaliście, też prosiliście mnie czasami w komentarzach o niego, no więc teraz przechodzimy sobie już do sedna. Drilla urodził się jako Andrew Hamilton ósmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Chicago. Nie znalazłem żadnych informacji, jakoby miał jakieś rodzeństwo. Drilla jest szanowanym członkiem O pięćdziesiąt jeden Young Money oraz zabójcą z tego setu, no i oczywiście jest też raperem. Ogólnie to osobiście szanuję bardzo Drillę za progres, jaki zrobił muzycznie, no bo jeśli porównacie sobie jego nutę fifty-one Dead Opps z dwa tysiące osiemnastego roku do jego nuty Guess Who z listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no to zobaczycie naprawdę dużą, bardzo dużą różnicę i progres. O pięćdziesiąt jeden Young, Young Money to set gangu Mikey Cobras oraz Black Pistons. Set ten jest dość dużym i groźnym setem, no bo ma on wielu zabójców, którzy mają dwa bodies i więcej. Należał do niego między innymi Melly, który miał około ośmiu bodies, no i był jednym z największych zabójców w całym Chicago. Melly został jednak zabity pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po śmierci Melly'ego O pięćdziesiąt jeden Young Money osłabło. Wielu zabójców siedziało w więzieniu lub nie żyło. Można powiedzieć, że taką pałeczkę głównego członka przyjął Drilla, no bo on też był zabójcą, który ma przynajmniej kilka bodies na koncie, no i jest teraz najpopularniejszym raperem z tego setu. Można powiedzieć, że jego poprzednikiem w tej kwestii był Lil Mark, no ale Lil Mark został zabity w dwa tysiące czternastym roku, więc obecnie Drilla jest jednym z główniejszych, jeśli nie głównym zabójcą z tego setu, który wciąż działa na ulicach, no i jest też teraz najpopularniejszym raperem z tego setu, obecnie oczywiście. Przypisuje mu się kilka bodies, ja jego body count przyjmę na od trzech do pięciu bodies. Najpierw opiszemy sobie te trzy pewne bodies, a potem oddzielnie opiszemy te dwa niepewne. Pierwszym body, chyba najbardziej znanym, które Drilla złapał, był Nuski z setu Face World. Ogólnie Nuski nie zginął, bo należał do wrogiego setu, no bo O pięćdziesiąt jeden Young Money i Face, Face World nie mają aż tak zaciekłego beefu. Nuski zginął, bo był kuzynem Lil Durka. Mówiłem o tym już wcześniej w kilku filmach. Young Money nienawidzi Lil Durka i chce go zabić, no ale nie mogą tego osiągnąć, bo ten ma zbyt dużo pieniędzy i fejmu, więc postanowili zabijać bliskiemu osoby, no i ofiarą tego padł Nuski. trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku Nuski zawiózł Durka i jego dziewczynę do sklepu. Durk i dziewczyna poszli zrobić zakupy, a Nuski czekał na nie za kierownicą. Nagle z auta zaparkowanego nieopodal wysiedli Drilla i Melly. Auto było prowadzone przez Krampa, No wszyscy byli z tego samego setu. Melly i Drilla zaszli Nuskiego z dwóch stron i otworzyli do niego ogień. Nuski chciał odjechać, ale stracił panowanie nad autem i uderzył w ścianę sklepu. Następnie Drilla i Melly razem z Krampem odjechali. Lil Durk i jego dziewczyna wyszli na zewnątrz, słysząc strzały, ale zabójcy już się wtedy ulotnili. Nuski zmarł od ran postrzałowych, zanim zdążyli dowieźć go do szpitala. Warto dodać, że policjant, który był na miejscu zdarzenia, nie dopuszczał do Nuskiego medyków ani nikogo, kto mógłby udzielić mu pierwszej pomocy. Drugim body był Big Mo z setu Trackside. Niestety mało informacji znalazłem o okolicznościach jego śmierci, wiem tylko, że zginął w dwa tysiące piętnastym roku, no i jego zabójstwo przypisuje się Drilli. Big Mo był w secie Trackside. Set ten ma całkiem dobre relacje z Young Money, no i miał też za życia Big Mo. Big Mo jest jedną z osób sdisowanych przez Drillę fifty-one Dead Opps. Drilla powiedział tam: Big Mo picked a side, so we gave him a store. No i może być to dziwne, że Drilla niby zabił kogoś z sojuszniczego setu za wybranie, no, wrogiej strony, tak? Wytłumaczenie, na jakie się natknąłem, mówi, że Big Mo po prostu zadawał się z ludźmi z wrogich setów, takimi jak T H F czterdzieści sześć, no więc Drilla postanowił go zabić. Jednak, jak sami widzicie, śmierć Big Mo jest dość ciekawa. Jeszcze ciekawsze jest to, że po tym zdarzeniu nie wybuchła wojna między tymi dwoma setami, a członkowie obu setów no po prostu honorują czasami Big Mo i nie wygląda na to, żeby ktoś szukał po prostu zemsty na Drilli za, za to zabójstwo. Trzecim body był Bob-O z T H F czterdzieści sześć. Bob-O był bardzo szanowanym członkiem T H F czterdzieści sześć oraz jest jednym z topowych zabójców tego setu. W dwa tysiące piętnastym roku Bob-O został aresztowany za rabunek i zastrzelenie Rella siedem pięć siedem. Na początku dwa tysiące siedemnastego roku zarzut morderstwa został od niego odjęty z powodu papierologii, a za zarzut rabunku dostał kaucję. Kaucja ta została wpłacona i Bob-O szóstego marca dwa tysiące siedemnastego roku opuścił więzienie. Po opuszczeniu muru zakładu podszedł on do auta, w którym byli jego dwaj przyjaciele i chciał wejść do środka, ale Drilla i Montana z O fifty-one Young Money otworzyli do niego ogień z auta nieopodal i zabili go, a potem odjechali z miejsca zdarzenia. Niestety stracili oni potem panowanie nad autem i rozbili się. Wyszli z niego o własnych siłach i udało im się zgubić w ten sposób policję koniec końców. Mieli oni naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo szczęścia. No to opisaliśmy sobie te trzy pewne body, to teraz opiszemy sobie te dwa niepewne. Pierwszym z nich jest Lil Boo. Lil Boo był jednym z dwóch obok D-Tanga założycieli setu Six Hana. trzeciego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku Lil Boo stał na ulicy, kiedy nagle grupa ludzi otworzyła do niego ogień z samochodu nieopodal. W pewnym momencie dwóch z nich weszło na zewnątrz i kontynuowali oni ostrzał. Lil Boo schował się za jednym autem zaparkowanym obok niego, ale mimo to dostał headshota, który zabił go na miejscu. Następnie zabójcy uciekli z miejsca zdarzenia. Mówi się, że jeden z uczestników tego zabójstwa był Drilla, no ale nie jest to pewne, tak jak wam powiedziałem wcześniej. Drugim niepewnym body jest Day Day z T H F czterdzieści cztery. Ogólnie to jednym z głównych wrogich setów wobec Young Money jest T H F czterdzieści sześć.
T H F to afilacja T H F czterdzieści cztery i T H F czterdzieści sześć, więc naturalnie Young Money ma, ma bifa także z T H F czterdzieści cztery. dwudziestego listopada dwa tysiące siedemnastego roku Day z tego setu jechał autem razem z dwoma kobietami. Jedna miała dwadzieścia dwa lata, a druga osiemnaście. Była z nimi także dwuletnia dziewczynka. Kiedy Day prowadził auto, ktoś z auta nieopodal otworzył do niego ogień, trafiając go. Day stracił panowanie nad pojazdem i rozbił się, a zabójcy odjechali. Day został zabrany do szpitala, gdzie potem stwierdzono jego zgon. Pozostali jego pasażerowie również zostali trafieni. Dwuletnia dziewczynka i dwudziestodwuletnia kobieta zostały zabrane do szpitala w dobrym stanie, gdzie potem je uratowano. Osiemnastolatka odmówiła transportu do szpitala, ona najprawdopodobniej także przeżyła. Opisaliśmy sobie już Baddies Drilli, jednakże Drilla nie tylko jest zabójcą i gangsterem, ale także raperem. Zanim jednak przejdziemy do jego rapu, to podam wam ciekawostkę. dwudziestego siódmego września dwa tysiące trzynastego roku, dzień po śmierci L A Capona, odbyła się impreza na jego cześć. Uczestniczył w niej między innymi przyjaciel L A, Rondo Number nine. Drilla był w stanie dopaść tam Rondo i postrzelić go. Oczywiście Rondo przeżył. Ogólnie Drilla wiele razy został aresztowany, no bo jeśli wejdziecie sobie na, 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 na tę stronkę i wpiszecie Andre Hamilton, no to wyskoczą wam aresztowania Drilli, których no trochę jest. jedenastego września dwa tysiące osiemnastego roku Drilla dropnął swoją najbardziej znaną jak dotąd nutę fifty one Dead Opps. Tytuł ten nie jest przypadkowy, bo Drilla w tej nucie zdisował aż pięćdziesiąt jeden, dosłownie pięćdziesiąt jeden zmarłych członków Rogi Setów. Nuta ta ma obecnie osiem milionów wyświetleń, no i zdobyła rozgłos nie tylko lokalnie. Drilla dzięki niej nie, nieco się przebił, no bo napisano o nim artykuł i zaproszono na parę wywiadów. Ogólnie moim zdaniem ta nuta jest dość słaba, jeśli chodzi o kwestie muzyczne, no bo sami sobie posłuchajcie, no offense, no ale no sami posłuchajcie. Jednak Drilla nie poddawał się i w kolejnych latach dropił kolejne nuty. Tak jak powiedziałem na początku, Drilla zrobił wielki progres, no bo jak zobaczycie sobie jego najnowszą nutę, jaką dropnął w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no to zobaczycie, że między nią a fifty one Dead Opps jest naprawdę wielka różnica. No ja osobiście bardzo szanuję za to Drillę, bo widać, że musiał naprawdę bardzo dużo pracować nad swoją muzyką. Drilla obecnie jest takim przodownikiem O fifty one Young Money, no bo jest najbardziej znanym raperem z tego setu, no i głównym zabójcą, jakiego są na ulicach, no a w każdym razie jednym z główniejszych. Gdyby Drilla został teraz zabity, no to Young Money miałoby problem. A nie jest to takie niemożliwe, bo Drilla z pewnością jest dużym celem dla Appsów. Ogólnie jak wejdziecie sobie w komentarze pod fifty one Dead Opps, no to tam jest dużo żartów odnośnie tego, że Drilla jeszcze żyje, no i jak to na, na, na niego oni wszyscy nie polują. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdźcie na mojego Instagrama, na mój muzyczny kanał oraz na grupę Trap Community Polska oczywiście. Wszystkie linki macie w opisie, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, siemaneczko i cześć!